Pytacie mnie, gdzie szukać pracy na Islandii. Przede wszystkim na story swojego Instagrama udostępniłem już ponad 400 ogłoszeń, które znalazłem w internecie, gdzie ponad 60 osób znalazło pracę właśnie na wyspie. Tak o, bezinteresownie. Trzeba sobie po prostu pomagać. Kolejnym przykładem jest strona Alfred.is, tudzież odpowiednik strony pracuj.pl. Także mamy stronę Storf.is, a także Job.is. Możemy tam odnaleźć ogłoszenia w języku angielskim, a nawet i polskim. Kolejnym przykładem jest Tvinna.is, czyli coś odpowiednik dla osób, które interesują się IT. Ogrom dostępnej pracy jest również właśnie w sektorze gastronomii i turystyce. Warto odpalić Google Map, Booking.com czy Hi Iceland IS i zacząć zbierać po prostu adresy mailowe, skomponować własnego maila, dodać CV przetłumaczone na język angielski i wysyłać po prostu po kolei, gdzie się da. I dzięki temu w tym sektorze mamy szansę na darmowe zakwaterowanie czy nawet wyżywienie. Innym dobrym źródłem są grupy na Facebooku, jest ich ogrom, więc zostawię je w opisie. A także napisałem e-book pod tytułem Jak spełniać marzenia pracując na Islandii, gdzie łącznie dostępnych jest ponad 40 źródeł, gdzie tej pracy szukać, a link dostępny jest właśnie na moim instagramowym profilu. Działajmy, próbujmy i trzymam za was kciuki. Powodzenia!